Każdego ranka budzisz się z zamiarem, by zacząć dzień spokojnie. Ale zanim zdążysz naprawdę otworzyć oczy, twoja ręka sięga po telefon. Ekran rozświetla twarz, a w sekundę mózg zalewają powiadomienia, wiadomości, krótkie filmiki, śmieszne memy. Myślisz, że to nic takiego, kilka minut scrollowania, zanim wstaniesz z łóżka. Ale właśnie wtedy twój mózg małpy zaczyna się przegrzewać. Już przed śniadaniem twoja uwaga jest rozdarta na kawałki. Potem próbujesz pracować. Robisz kilka rzeczy naraz, odbierasz maile, sprawdzasz wiadomości, planujesz spotkania, myślisz o wszystkim i o niczym. Niby jesteś zajęty, ale w środku czujesz chaos. Myśli skaczą jak małpa z gałęzi na gałąź, a żadna nie potrafi się zatrzymać na dłużej. Wydaje się, że to normalne. Tak wygląda codzienność większości ludzi. Ale twój mózg nie został stworzony do takiego trybu. Nie do ciągłego przeskakiwania, nie do tysiąca bodźców naraz. Zauważ, co dzieje się w takich chwilach. Tracisz koncentrację, decyzje stają się cięższe, a nawet proste zadania wydają się jak wspinaczka po śliskim drzewie. To nie lenistwo, to nie brak dyscypliny, to przegrzany system. Twój mózg próbuje działać z setką otwartych kart w tle, a każda z nich wysysa energię. Czasem czujesz się, jakbyś był zmęczony już z samego rana, jakbyś biegł w miejscu, jakby twoje myśli były gęstą mgłą, przez którą nie możesz się przebić. To właśnie efekt przeciążenia. Mózg wysyła sygnały: zatrzymaj się, oddychaj, zresetuj. Ale my rzadko go słuchamy. Sięgamy po kolejną kawę, po więcej bodźców, jakbyśmy próbowali ugasić ogień benzyną. Wyobraź sobie, że twój umysł to komputer. Działa szybciej, gdy zamkniesz niepotrzebne programy. Tak samo mózg potrzebuje pauzy, prostego momentu ciszy, aby wrócić do normalnej temperatury. Ten moment nie musi trwać godzinami. Czasem wystarczy kilka minut bez telefonu, krótki spacer, kilka głębokich oddechów. Cokolwiek, co pozwala ci wrócić do teraźniejszości. Prawdziwa jasność umysłu nie przychodzi wtedy, gdy wiesz więcej, ale wtedy, gdy usuwasz nadmiar. Kiedy pozwalasz sobie nie robić nic, chociaż przez chwilę. Kiedy przestajesz walczyć z myślami i po prostu je obserwujesz. Wtedy dzieje się coś niezwykłego. Chaos zaczyna się porządkować sam. Twój mózg małpy potrzebuje codziennego resetu. To nie słabość, to naturalny rytm. Tak jak sen regeneruje ciało, tak cisza i pauza regenerują umysł. Spróbuj jutro nie zaczynać dnia od ekranu. Po prostu usiądź, oddychaj i posłuchaj, co mówi twoja głowa. Może pierwszy raz od dawna usłyszysz spokój, który tam zawsze był, tylko zagłuszony przez szum. Reset nie jest magią. To nie trik ani sekret z okładki książki motywacyjnej. To coś znacznie prostszego i przez to trudniejszego do zauważenia. W świecie, w którym wszystko pędzi, zatrzymanie się wydaje się luksusem, ale właśnie ten moment pauzy jest prawdziwym przyciskiem resetu dla mózgu. Kiedy pozwalasz sobie po prostu być, bez celu, bez bodźców, coś zaczyna się zmieniać w twoim wnętrzu. Twój oddech się uspokaja, tętno zwalnia. Myśli, które jeszcze przed chwilą krzyczały, stają się cichsze. To nie lenistwo, to biologia.
Kiedy mózg nie dostaje nowych bodźców, układ nerwowy przełącza się z trybu walki w tryb regeneracji. Hormony stresu, które od rana płonęły jak pochodnie, zaczynają opadać, a w ich miejscu pojawia się coś, czego w codziennym hałasie często brakuje – klarowność. To tak, jakbyś resetował zacięty telefon albo wyłączał i włączał ponownie router, który stracił połączenie. Czasem system po prostu musi się odświeżyć. Twój mózg działa dokładnie tak samo. Kiedy non-stop przetwarza informacje, nawet te pozornie małe, jak powiadomienia czy wiadomości, traci zdolność do głębokiego skupienia. Myślisz, że brakuje ci motywacji, ale w rzeczywistości brakuje ci przestrzeni. Prawdziwy reset nie polega na ucieczce. Nie musisz jechać w góry ani medytować godzinami. Chodzi o krótkie, świadome momenty, w których odłączasz się od strumienia bodźców. Może to być dwuminutowa pauza w pracy. Może to być spacer bez telefonu, kilka spokojnych oddechów przy otwartym oknie, albo po prostu patrzenie w niebo. Wtedy mózg przestaje walczyć, a zaczyna porządkować. Zauważ, że po takiej chwili wszystko wygląda inaczej. To, co wydawało się skomplikowane, zaczyna mieć sens. Decyzje przychodzą łatwiej. Pomysły pojawiają się naturalnie, jakby zawsze tam były, tylko ukryte pod warstwą szumu. Twój umysł nie potrzebuje więcej informacji. Potrzebuje mniej hałasu. Reset to powrót do stanu równowagi, w którym możesz znowu myśleć jasno i spokojnie. To moment, w którym znowu stajesz się człowiekiem, a nie tylko reakcją na kolejne powiadomienie. Bo jasność umysłu nie jest nagrodą za ciężką pracę. Jest efektem świadomego odłączenia od chaosu. Zacznij więc traktować te małe pauzy jak coś świętego, jak prezent, który dajesz swojemu mózgowi. Bo każdy reset, choć krótki, przywraca ci to, co najważniejsze: spokój, obecność i kontrolę nad własnymi myślami. Stres nie zawsze krzyczy. Czasem siedzi cicho w tle, jak szum, do którego przyzwyczajasz się tak bardzo, że przestajesz go słyszeć. Ale on tam jest. Każda mała presja, każdy niedokończony obowiązek, każde muszę zapisuje się w twoim ciele. I powoli, niezauważalnie mózg zaczyna działać w trybie alarmowym, jakby za każdym rogiem czaiło się zagrożenie. To nie jest twoja wina. Tak działa ludzki mózg, a dokładniej jego starsza, prymitywna część. Kiedy stres trwa zbyt długo, to właśnie ona przejmuje stery. Twoja uwaga zawęża się. Myślisz krótkoterminowo. Tracisz zdolność planowania i jasnego oceniania sytuacji. Jakbyś był w dżungli, w której każdy dźwięk może oznaczać niebezpieczeństwo. W takim stanie trudno tworzyć, myśleć logicznie, uczyć się czy podejmować dobre decyzje. Wtedy właśnie pojawia się mgła. Nie ta z pogody, ale ta w głowie. Zapominasz, co miałeś zrobić. Tracisz sens działania. Masz wrażenie, że utknąłeś. Ale ta mgła nie jest oznaką słabości. To znak, że twój mózg jest zmęczony i potrzebuje resetu. Gdy zatrzymujesz się na chwilę i zaczynasz oddychać głębiej, coś się zmienia. Serce zwalnia. Krew znów zaczyna płynąć spokojnie. Poziom kortyzolu, hormonu stresu, powoli spada. Wtedy uaktywnia się inna część mózgu. Ta, która odpowiada za spokój, racjonalność i kreatywność.
To właśnie tam kryje się twoja mądrość, twoja zdolność do widzenia całości, a nie tylko fragmentów. Nasz świat uczy nas, by działać szybciej, reagować natychmiast, być zawsze dostępnym, ale mózg nie został stworzony do życia w ciągłym napięciu. Każdy impuls stresu to jak cios w delikatny system nerwowy, a jeśli nie dajesz mu chwili wytchnienia, nawet drobne rzeczy zaczynają przytłaczać. Dlatego reset nie jest luksusem, jest koniecznością. To moment, w którym mówisz swojemu ciału: jesteś bezpieczny. Gdy ciało to słyszy, umysł się otwiera. Wraca klarowność, której tak bardzo brakuje w pośpiechu. Widzisz, stres sam w sobie nie jest wrogiem. On przypomina, że coś wymaga twojej uwagi. Ale jeśli nigdy nie zdejmujesz palca z przycisku alert, wypalasz się od środka. Naucz się więc odpuszczać, zanim system się przegrzeje. Czasem najodważniejszym działaniem nie jest walka, lecz zatrzymanie się. Wdech, wydech i pozwolenie, by świat na chwilę ucichł. Bo właśnie w tej ciszy twój mózg odnajduje drogę z powrotem do spokoju. Czasem myślimy, że aby poczuć spokój, potrzebujemy wielkich zmian, nowej pracy, podróży, detoksu od wszystkiego, ale w rzeczywistości reset zaczyna się od małych rzeczy. Od kilku minut dziennie, które przywracają porządek tam, gdzie wcześniej panował chaos. To niewielkie decyzje, ale małe rytuały, powtarzane codziennie, które powoli uczą twój mózg oddychać na nowo. Pierwszym z nich jest przerwa. Krótka, ale świadoma. Wstań od biurka, porusz ramionami, zrób kilka kroków. Wydaje się banalne, ale właśnie wtedy wysyłasz swojemu ciału sygnał: nie jestem uwięziony. Nawet minuta wystarczy, by rozluźnić spięte mięśnie i pozwolić myślom odpocząć. Kiedy to robisz regularnie, zauważysz, że koncentracja wraca szybciej, a zmęczenie przychodzi później. Drugim rytuałem jest porządkowanie myśli. Każdego dnia nasz umysł gromadzi setki otwartych pętli, niedokończone zadania, obawy, drobiazgi. One wszystkie siedzą gdzieś w tle, zużywając energię. Dlatego czasem warto je wyrzucić z głowy na papier. Zapisz, co masz zrobić, co cię martwi, o czym chcesz pamiętać. Nie po to, żeby od razu to rozwiązać, ale żeby to uwolnić. Kiedy widzisz wszystko przed sobą, twoja głowa wreszcie może odetchnąć. Trzeci rytuał to oddech. Prosty, naturalny, a jednak często o nim zapominamy. Zatrzymaj się i weź kilka głębokich wdechów, aż poczujesz, jak ramiona powoli opadają. Wdech, spokój. Wydech, napięcie. Wystarczy dwie minuty, by ciało i umysł zsynchronizowały się znowu. W takich chwilach chaos znika nie dlatego, że zniknęły problemy, ale dlatego, że przestajesz im się poddawać. Czwarty rytuał to kontakt z naturą. Otwórz okno, spójrz na niebo. Posłuchaj dźwięków świata, który istnieje poza ekranem. To proste, a jednak potężne przypomnienie, że życie płynie dalej, niezależnie od twoich planów i zadań. Ten moment kontaktu z czymś większym uspokaja i porządkuje to, co wewnątrz. Każdy z tych małych resetów działa jak mikroskopijne czyszczenie pamięci w twoim mózgu. Nie zauważysz różnicy od razu, ale po kilku dniach zaczniesz czuć, że coś się przesuwa. Stajesz się spokojniejszy, bardziej obecny, bardziej świadomy. To właśnie ta codzienna praktyka, niewielkie zmiany, przynosi prawdziwy spokój. Bo reset to nie ucieczka od życia, to sposób, by wreszcie być w nim w pełni, tu i teraz.
Z jasnym umysłem i lekkim sercem. Każdy system potrzebuje czasem pełnego restartu. Nie tylko krótkiej pauzy, ale głębokiego oczyszczenia, które przywraca równowagę na dłużej. Dla mózgu tym mega resetem są rzeczy tak proste, że często o nich zapominamy. Sen, woda, ruch i cisza. To właśnie one budują fundamenty jasności umysłu, spokoju i energii, bez których żadna technika, żadna motywacja nie działa naprawdę. Sen to pierwszy filar. Bez niego żadna medytacja, żadna kawa nie pomoże. Kiedy śpisz, twój mózg sprząta. Dosłownie. Oczyszcza się z toksyn, porządkuje wspomnienia, naprawia uszkodzone połączenia nerwowe. Jeśli śpisz za mało, twoje myśli stają się ciężkie, reakcje wolniejsze, emocje bardziej gwałtowne. To jak próba biegu z kamieniem w plecaku. Dlatego sen nie jest luksusem, ale codziennym resetem, bez którego system przestaje działać. Drugim filarem jest woda. Ciało to w większości woda, a mózg jeszcze bardziej. Każdy łyk to paliwo dla neuronów, które potrzebują nawodnienia, by przewodzić impulsy. Kiedy zapominasz pić, pojawia się zmęczenie, rozdrażnienie, spadek koncentracji. Prosty nawyk, szklanka wody co kilka godzin, może zdziałać więcej niż kolejna filiżanka kawy. Trzecim jest ruch. Nie musi to być trening, nie muszą to być ciężary. Wystarczy spacer, kilka przysiadów, kilka głębokich oddechów na świeżym powietrzu. Ruch to naturalny sposób, w jaki ciało rozładowuje napięcie, a mózg produkuje hormony spokoju i równowagi. Po kilku minutach ruchu krew zaczyna krążyć szybciej, a myśli stają się lżejsze, jakby ktoś otworzył okno w dusznym pokoju. Czwarty filar to cisza. Nie ta absolutna, ale ta wewnętrzna. Chwila, w której wyłączasz hałas świata, by usłyszeć siebie. Możesz siedzieć, patrzeć w przestrzeń, oddychać. W ciszy mózg odzyskuje rytm, którego nie słychać w zgiełku codzienności. To w tych momentach przychodzą najlepsze pomysły i najbardziej prawdziwe odpowiedzi. Kiedy łączysz te elementy, sen, wodę, ruch i ciszę, twoje życie zaczyna płynąć w zupełnie innym tempie. Nie z przymusu, ale z harmonii. Zauważasz, że mniej się spieszysz, a więcej rozumiesz. Myśli są klarowniejsze, emocje spokojniejsze, decyzje prostsze. Twój mózg małpy nie potrzebuje cudów, potrzebuje troski. Każdy dzień z tymi prostymi resetami staje się łatwiejszy, bo nie chodzi o to, by przetrwać w chaosie, ale by w nim oddychać. I z każdym oddechem przypominać sobie, że spokój nie jest czymś, co trzeba znaleźć. Jest czymś, co można odzyskać, kiedy pozwolisz światu na chwilę ucichnąć.